Nie no, teraz już nie mamy nic, które mogłoby nas stąd wydostać, a ten Mikołaj się cieszy, czemu ot też się nie wydostanie.
Jak to nic, wystarczy, że użyję mojej magii, a z powrotem trafimy do tego miasta, z którego wysłał nas tutaj ten łotr.
To Mikołaj ma ukryte moce podróży po czasoprzestrzeniach.
I tak i nie, łotr, który stworzył te działo, stworzył je w złych celach i dlatego mogę się wydostać. Gdyby był dobry i nas tu wysłał, wtedy byśmy utknęli na zawsze.
Nic z tego nie zrozumiałem, ale przynajmniej wrócimy do naszej krainy.
Co jak w się wydostaliście, nieważne, skoro te portale są nieskuteczne, pora na ostatni z planów B, czyli plan z jak zabić Mikołaja.
Wiem, że miałeś ciężkie czasy młodości, ale wszystko da się jeszcze naprawić, nigdy nie jest na to za późno. Mikołaju, uważaj. Co ty z nim zrobiłeś? Rozproszyłem jego atomy i cząsteczki w nieparzystych czasoprzestrzeniach, by się nie złączyły, czyli mówiąc po ludzku, rozmyłem go raz na zawsze. Mogę tak robić tylko w ostateczności. No a teraz celebrujmy razem święta. Niby moglibyśmy wracać już do Bagnarii, ale statek nam nie ucieknie, mamy trochę czasu, biorąc pod uwagę, że u was czas jest przesunięty jeden dzień do przodu, no i miło będzie pierwszy raz w życiu celebrować te wasze święta.